Pierwszy weekend wiosny, godzina 6:20, minus 3 stopnie. Zobaczymy, czy rybki po tych ociepleniach się już odpaliły. Na początek delikatny zestaw. Tylko z tego względu, że mam tu żyłkę i nie będzie mi zamarzać. Najpierw sobie spróbujemy tu wzdłuż tych tataraków. Kiedyś namierzyłem tutaj właśnie okonie na jigrigu. Możecie sobie obejrzeć film. Dlatego najpierw sprawdzę te miejsca, czy one faktycznie tu zimują, bo to dla mnie to było wtedy odkryciem. Na razie taką mikrolarwę, a za chwilę będziemy zakładać coś większego. Kijek do 2,5 gram. Głębokość tu zbiornika jest, myślę, że nie przekracza nawet 2 metrów. Także wystarczająca. Nie będziemy ciężko jeszcze łowić. A gramowe, 1,5 gramowe czeburaszki, czy jakieś oliwki na jigrigu. Myślę, że ten kijek mi to obsłuży.
Mamy pierwszą rybkę. Jest to nieduży okonek. Na taką mikro. No już nie wiem, zaraz ci wypuszczę. Na taką mikro tanta. Sezon uznaję za rozpoczęty. I puścimy go tam dalej. Kolejny maluszek. Nie będziemy aż tak drobno łowić. Chciałbym zobaczyć, czy te większe okonie również zaczynają coś żerować. Zróbmy coś sobie takiego delikatnego pod tego kijka na jigrigu. Dobra, i teraz coś wybierzmy. O. To są takie na razie jeszcze póki co malutkie przynęty, ale mam drugie opakowanie z nieco większymi. Założymy sobie taką przynętę tanto podobną od firmy Fishbuy. Możecie sobie zobaczyć również w moich filmach. Zrobiłem film właśnie o przynętach na ten sezon, w którym zamierzam łowić na moich wodach. Jest rybka. I to jest taki przyzwoity okoń.
I spójrzcie. Taki piękny, ale zły. Widać, że o, chyba nawet ikra mu tu wychodzi. Także nie męczę go. Niech się wycierają. Nawet go wypuszczę w tym samym miejscu. To mi się właśnie podoba. Zapraszam dalej na materiał. A rybka pokusiła się na taką włochatą tantę. Zmieniłem kolorek i melduje się pierwszy ładny okoń. Tylko zmieniłem również stanowisko. Tu jest bardziej taka oświetlona już woda. Ja myślę, że jednak te włoski, nie wiem, czy to będziecie widzieć, one jakiś tam refleks w tym świetle na pewno tu dają. Także próbuję jeszcze coś wydłubać. Tym razem maluszek, ale powiem wam, chyba budzą się te rybki. Bardzo energiczne brania. Także na tym kijku bardzo wyczuwalne brania. Albo bardzo energiczne brania okoni. Albo ryba się wybudza, albo po prostu ten kijek tak mi tu przekazuje to branie. Choć wydaje mi się, że to ryby powoli zaczynają bardziej agresywnie atakować przynęty. Nie zasysają to tak delikatnie, z taką niepewnością, chociaż większość brań, z tego co zauważyłem, właśnie mam na pauzach. Niedługich, bo tam 3-4 sekundowych, ale jednak na pauzie. Daję jej troszkę się tej rybce zastanowić nad uderzeniem, ale nie za długo. Bije jak okoń i jest to okoń. Chodź po podbierak, kolego. Nie za duży, ale jest.
I spójrzcie, to jest to, co mówiłem. Patrzcie, jak wypchnięta przynęta. Delikatnie zapięty. Również nabity, o, widzicie, mleczem. Daje, także niech płynie. Jest kolejny. Podobnych rozmiarów. Taki dwudziestaczek może. 20 parę. No jak na razie cały czas przynęta od Fishbuy. Włochata tanta. Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Tym razem zabieram Was na wyprawę okoniową. Ja już wiem, jakieś rybki udało mi się tu złowić. Co prawda brania już ustały, dlatego nagrywam wstęp, a i prawdopodobnie zakończenie. Nie wiem, czy to się pokaże na początku filmu, czy na końcu. Ale słoneczko zaszło. Nie wiem, czy to jest tym spowodowane. Coś tam udało się złowić. Jakieś okonki wpadły. Przynęty, na które łowiłem, zobaczycie w przebitkach. Są to przynęty z firmy Fishbuy. Głównie dzisiaj zagrał Jig Rig. Okonie tutaj na tym łowisku jeszcze się nie wytarły, dlatego też nie chcę ich męczyć. O, tam szczupak grasuje. No ale dobrze, że właśnie nie udało się póki co jeszcze do tej pory go złowić.
Okonki się jeszcze nie wytarły, dlatego ich nie będę męczył. Myślę, że zapraszam Was na kolejny film. Pewnie wybiorę się na białoryb jakiś. Także ja Wam dziękuję za oglądanie. Żegnam się z Wami z tego miejsca. Jeszcze z 15 minut połowię. Jak uda się coś dołowić, na pewno zobaczycie to w filmie. Także dzięki za oglądanie. Zostaw łapy, zostaw suba. A ja się z Wami żegnam.